Słuchajcie, mam dziś wolny dzień, trochę czasu i chciałam Wam opowiedzieć o podsumowaniu kwartału i o tym, jak praktycznie wszystko się zmieni <laughs> już po pierwszym kwartale. Wiem, że nie jest najszczęśliwsze tutaj te wszystkie ustawienia i kamera się rusza, ale jest mi tak wygodniej i tak będę siedzieć i będzie trochę krzywo. Słuchajcie, to co udało mi się w tym kwartale, to z pewnością planowanie w systemie kwartalnym, bo czego dowodem jest ten film. Tak jak mówię, większość rzeczy mi się zmieni teraz, już w tym kwartale. Dlaczego? Dlatego, że wzrosły stopy procentowe. I przemyślałam sobie sprawę. Ja mam zmienne oprocentowanie kredytu. Kredyt, raty nie mam jakiejś super nie najwyższej na świecie, natomiast boli mnie bardzo serce, jak sobie myślę, że ta część odsetek, jaką będę spłacać w racie, będzie dużo wyższa niż ta część kapitałowa, czyli to, co ja mam spłacić, tak? Więc ta ilość odsetek to jest dla mnie rozbój w biały dzień. I ja postanowiłam, że ja nadpłacę kredyt, ile wlezie. Jeszcze teraz w tym miesiącu coś tam pożyczę od Dawida. Wszystkie fundusze, które miałam oszczędnościowe, typu na samochód, na jakieś tam zabiegi pielęgnacyjne, które właśnie miałam robić dalej w tej części roku według mojego planu rocznego, wszystkie te pieniądze polecą w kredyt po prostu, żeby jak najbardziej spłacić tę część kapitałową. To naprawdę zrobi mi ogromną różnicę. I od tego momentu w ogóle, teraz co miesiąc mam zamiar ten kredyt nadpłacać, już nie dużymi kwotami, ponieważ teraz dużą część oszczędności wrzucę w ten kredyt, tylko już naprawdę małymi kwotami, ale to wciąż się będzie liczyć, dlatego że jak macie ratę kredytu, to większość tej raty to są prawdopodobnie odsetki, też zależy jaki to jest kredyt, ale większość tej raty to są odsetki. A jak nadpłacacie kredyt, to spłacacie część kapitałową, czyli i trzeba skracać okres kredytowania i wtedy ta rata, odsetki się siłą rzeczy kurczą, ponieważ przez krótszy czas jesteście kredytowani, więc bank nie może Wam naliczać odsetek za ten czas, w którym już nie będziecie potrzebować kredytu. Więc nawet najmniejsze kwoty są warte tego, żeby je nadpłacać. Więc teraz mój plan jest taki, żeby po prostu wygrzebać, ile się da. Mam też tą szczęśliwą możliwość, że coś tam pożyczę od Dawida, coś tam ze swoich zaskórniaków wyskrobię, zbierze się fajna sumka i to wszystko wepcham.
A w kolejnych miesiącach będę nadpłacać małymi kwotami, ale już systematycznie. To jest mój najważniejszy plan na ten <laughs> rok. I dopóki w ogóle będzie trwał ten kryzys, to ja mam zamiar zacisnąć pasa i wciskać wszystko w kredyt. Dzięki temu, jak się kryzys skończy, stopy oprocentowania spadną, to po prostu nie będę wiedziała, co z pieniędzmi robić. Op. No nie, to trochę takie, wiecie, śmiechy, chichy, ale ostatnio czytałam taki artykuł, gdzie właśnie było napisane, że ekspert radzi, jak masz za dużą ratę kredytu, to nadpłać 50 tysięcy i właśnie tam niektórzy pisali, no tak, nie mam na ratę, ale mam nadpłacić 50 tysięcy. No właśnie trochę tak jest i to jest mega przykre, natomiast ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że coś tam nie najgorzej zarabiam, miałam jakieś oszczędności, które mogę wepchać w kredyt i mogę pożyczyć od Dawida. 50 tysięcy to na 100% nie będzie, ale nawet to, co uzbieram, to będzie robić różnicę mi w miesięcznej racie, więc tak. I teraz w związku z tym to, co sobie zaczęłam, czyli zaczęłam sobie tam drążyć temat implantów, ten temat pociągnę, chcę go skończyć, na to te pieniądze, które mam, nie włożę ich w kredyt, tylko sobie dalej, dalej tam spokojnie to pociągnę, zapłacę i jakby temat implantów będę kontynuować. On się będzie ciągnął przez cały rok, bo to tam jest jeszcze gojenie i tak dalej, więc to się rozłoży w czasie. Drugą rzecz, którą zaczęłam z tych planów takich na kwartał, to było, chciałam sobie zrobić depilację laserową jednej strefy i zapisałam się. Jeszcze nie zaczęłam, ale to też sobie będę kontynuować. Rozgrzebałam to, więc to załatwię. Natomiast chciałam jeszcze sobie zrobić jakieś tam zabiegi na twarz i tutaj stwierdziłam, że budżet na te rzeczy leci do kredytu. Trudno, przesunę to o rok, może o dwa, nie wiem, zobaczymy, będziemy planować później, ale te pieniądze, które były przeznaczone, miały być przeznaczone na ten cel, one zostały wysłane do kredytu. Czekajcie, co tam jeszcze muszę zobaczyć, co ja tu poplanowałam. Basen, basen. Wiecie co, ja na basen chodzę rzadko, ale Laurę zapisałam i Laura najczęściej chodzi z Dawidem, więc uważam, że to jest sukces, bo Laura się bardzo cieszy z basenu. Ja byłam kilka razy, ale ja wolę jednak ćwiczyć w domu. No i basen to jeszcze będzie jeden kwartał trwać. Nie cały, bo w wakacje przerwa. A propos wakacji, to Wam jeszcze powiem. Chciałam, żebyśmy pojechali gdzieś Jeszcze jak był śnieg na termy, ale nie udało się. To wszystkie weekendy były albo zajęte, albo dziewczyny były chore i to się nie udało, więc albo końcem roku, albo zobaczymy. Później co tam miałam? A takie dodatkowe rzeczy, kursy. Tutaj początkiem roku kursy, dodatkowe rzeczy wychodziły w miarę, ale w lutym już nadrabiałam zaległości końcem lutego z początku, a w marcu już totalnie wszystko legło w gruzach, ale tutaj też akurat fajnie zapala się światełko w tunelu, bo okazuje się, że w pracy prawdopodobnie będę miała okazję się rozwinąć w trochę innej dziedzinie. Wyląduję w trochę innym projekcie, troszkę inne zadania dostanę i to jakby dzięki temu to, co robiłam w domu, takie dodatkowe rzeczy, dodatkowe kursy, będę robić w pracy, po prostu to się stanie moją pracą. Więc tutaj bardzo się z tego cieszę i już tak bez wyrzutów sumienia, bo trudno mi było bardzo wygospodarować taki czas, taki wiecie, taki czas, gdzie mogę się w pełni skupić, jest totalnie spokój, cisza i mogę się skupić na nauce takich, no nie najłatwiejszych rzeczy. No to było bardzo trudne, żeby ten czas wygospodarować. Raz mi się udało wygospodarować więcej, to jakby coś tam nadrobiłam, ale wiecie, jak już zaczynacie coś nadrabiać, to już wiecie, że jesteście w tyle, to zaczyna dołować, to zaczyna być takie... Więc tutaj z tą nauką mi nie wyszło i teraz teraz to myślę, że zrezygnuję z tego. Chodzi jeszcze za mną taki system 15 minut, ale nie wiem, czy to jest wystarczająco, więc co jeszcze za mną chodzi. Ale jak coś, no to zrezygnuję i po prostu jako odhaczę to jako, że w pracy się uczę czegoś nowego. Zapisać się do dentysty i na wybielanie. No to za dentystę mogę sobie naprawdę dać piątkę z plusem. Chodzę bardzo ładnie, już praktycznie wszystko skończone. Na wybielanie zębów się zapisałam, ale wybielanie będę sobie chciała kiedyś powtórzyć, dlatego że ja się zapisałam na wybielanie zanim zaczęłam u dentysty naprawiać szyjki zębowe, bo przez zaciskanie zębów miałam odsłonięte szyjki zębowe, a przy odsłoniętych szyjkach zębowych nie możecie zastosować mocnego żelu do wybielania, ponieważ to będzie boleć jak jasna cholera. Więc ja użyłam słabszego żelu, ale może sobie powtórzę w przyszłym roku już z mocnym żelem, bo już praktycznie zostały mi chyba jeszcze tylko dwie szyjki do przykrycia, zostały mi te implanty i de facto jeden ubytek i jeden ząb do zastanowienia się nad jego losami, <laughs> co z nim, co z naprawą. Ogólnie no to Naprawdę fajnie mi z tym poszło. Przy okazji też Laurę zapisałam. U Laury też praktycznie jest nic, także no jestem zadowolona. Tutaj sprężyliśmy się, praktycznie wtorki to są u nas wtorki dentystyczne, ale pierwszy kwartał i praktycznie zęby są zamknięte, zostaną te implanty, no ale to już jest taka, jak to się mówi, czysta robota. No, więc tutaj piątka z plusem. No i tutaj ta nauka, no to ta nauka nie szła. Wstępnie na początku roku, co sobie zaplanowałam na drugi kwartał, drugi, trzeci kwartał wakacje. No właśnie, to o tych wakacjach Wam zaraz powiem. Oczy, aha, kontrolę oczu miałam zrobić. To nie zrobiłam kontroli oczu. Wy też mnie pytacie o kontrolę oczu, bo <laughs> ja mam taki film o stożku rogówki. No ja wiem, że ja powinnam zrobić tą kontrolę, ale naprawdę mi wzrok nie doskwiera i nie myślę o tym, ale kiedyś by pasowało pójść. A, wiem, podwyżka była w planach, chociaż już sobie w tym roku odpuściłam tą podwyżkę, to ją dostałam. <laughs> Więc to jest fantastyczne jeszcze w kontekście tych wszystkich stóp procentowych. Naprawdę jestem w szczęśliwej sytuacji i jestem za to mega wdzięczna sobie i w ogóle, nie wiem, wszystkiemu, ale no sobie też, bo jednak, no, ale jestem w naprawdę szczęśliwej sytuacji, jak obserwuję, co się dzieje. To jestem wdzięczna za to, że jestem właśnie w tej sytuacji. A miałam na pieprzyki się umówić i na pieprzyki się nie umówiłam, więc to jeszcze muszę zrobić. Co tam, a co mi się jeszcze nie udało? No w ogóle wiecie, to wszystkie te dodatkowe rzeczy. Wymyśliłam sobie, że będę wrzucać jeden film na kwartał na ten kanał z tutorialami, to <laughs> nie, po prostu nie daję rady tego ogarnąć, to już jest za dużo. Nie wiem, co z tym, czy to sobie odpuścić. Na razie gdzieś tam przypomnienia w kalendarzu mi wiszą, ale to jest coś, czego nie nadążam ogarniać. Wakacje. No to słuchajcie, bo mieliśmy jechać we wrześniu z naszymi znajomymi do Chorwacji znowu, bardziej do Dubrownika, ale okazało się, że my mamy, <laughs> że żłobek ma przerwę wakacyjną, bo przedszkole też ma, to już jakby nic nowego, przedszkole ma przerwę wakacyjną, ale żłobek ma przerwę wakacyjną w lipcu, a przedszkole ma przerwę wakacyjną w sierpniu. Czyli de facto nasze dziewczyny będą w domu i w sierpniu, i w lipcu. Czyli ja mam nadzieję, że u nas nie odejdą od pomysłu pracy zdalnej, bo wtedy jakimś cudem na zmianę z Dawidem uda nam się tak zrobić, żeby cały czas być w domu, bo przez całe wakacje któraś dziewczyna w domu będzie, a żadna z nich nie może zostać w domu sama.
I my dostaniemy po prostu kociokwiku, pracując z dziećmi zdalnie. Jeszcze z Laurą to pół biedy, a Laura będzie w sierpniu w domu. Natomiast z Glorią dostaniemy kociokwiku, a Gloria jest w lipcu, więc w lipcu musimy sobie jakiś urlop wziąć. To jest jedna rzecz. A druga rzecz to tak totalnie w ogóle przypadkiem z głupa i wiecie co, kupiłam bilety, były tak tanie bilety lotnicze do Bergamo we Włoszech. Po 39 zł za osobę. Więc w obie strony zapłaciliśmy 300 coś złotych. Za nas wszystkich. W obie strony za nas wszystkich 300 coś złotych. A Bergamo jest blisko jeziora Garda i tak sobie pomyślałam, no to będzie kilka dni z 5, żeby właśnie coś może nad tym jeziorem Garda w czerwcu. Zobaczymy, jak to się finansowo ułoży, bo no teraz jakby, tak jak mówię, chcę nadpłacać ten kredyt. Nie wiem. Też nie chcę, żeby Dawid w całości pokrywał wszystkie koszty wszystkiego, więc no to jeszcze sprawa do dogrania. Natomiast rzeczywiście mimo wszystko nawet uda nam się mieć urlop i to za granicą, więc jest naprawdę super. Jest naprawdę super. No, czyli co bym chciała w tym kwartale? No, wiecie co, szczerze mówiąc, to chciałabym sobie troszkę odpocząć po tych dentystach i tych, wiecie, przychodzisz z pracy, przybiegasz z tymi dziećmi do domu i de facto szybko, szybko jesz, bo za chwilę trzeba gdzieś lecieć, czy to dentysta, czy coś tam. Więc chyba chciałabym troszkę odpocząć sobie po tych różnych wizytach tu i tam. Więc może to i dobrze, że jakby pieniądze, które chciałam wydać na jakieś tam zabiegi, wrzucę w kredyt, przynajmniej nie będę się musiała na nic umawiać. Czekajcie, bo jest marzec, kwiecień, maj, czerwiec. No, czyli te 3 miesiące. Przejrzałam jeszcze, wiecie, kalendarz. No tak, wychodzi na to, że Że ten następny kwartał, czyli drugi, to będzie taka kontynuacja wszystkiego, co się rozgrzebało w pierwszym kwartale. Laura będzie chodzić dalej na basen i to będzie... Bateria mi padła. No, więc ten drugi kwartał to będzie kontynuacja wszystkiego, co żeśmy rozgrzebali w pierwszym kwartale, czyli Laura jeszcze będzie chodzić w tym kwartale na basen, to będzie ten kwartał przedwakacyjny. My będziemy mieć wyjazd chyba nad Gardę, zobaczymy, na pewno w Bergamo wylądujemy, a później to nie wiem, co będziemy robić. Jeszcze to <laughs> jest w kwestii jakichś planów, więc, ale jakby bilety lotnicze są, więc prawdopodobnie gdzieś się wybierzemy. Jeszcze zobaczymy, jak będzie z obostrzeniami we Włoszech, ale podobno je znoszą, bo ja de facto mi się już szczepienia przeterminowały. Dawid miał zaświadczenie, że chorował, też mu się to przeterminowało, a Włochy były dosyć rygorystycznie tam nastawione. No zobaczymy, jak tam te obostrzenia. No w każdym razie, czyli tak, Laura będzie kontynuować basen, ja będę kontynuować dentystę, to co mi jeszcze zostało, plus te implanty no i jeszcze tą depilację sobie poodhaczam. I działką się będziemy chyba zajmować, wiecie, bo mi te nasiona wyrosły, co jest w ogóle piękne, aczkolwiek ja sobie tak obstawiałam, że może mi wyrośnie tak 60%, no to nie. Wyrosło tak z 90% tego, co miało wyrosnąć. Grządkę mam jedną i to jeszcze niegodną. No więc pasowałoby właśnie na działce coś porobić. Więc tak, może nas ktoś odwiedzi, bo tak jeszcze się umawiamy właśnie, więc myślę, że też trochę będzie pod kątem takich spotkań towarzyskich. No i tak bardziej, mniej odpuszczę tą naukę na korzyść tej nauki w pracy i muszę mniej wydawać pieniędzy na głupoty, czyli ten mój taki fundusz, który sobie mam na pierdoły, to ten fundusz muszę przyciąć, ponieważ będę bardziej na pewno pieniądze odkładać. No. Aczkolwiek no, cieszę się, że jakby to mnie uspokaja, że w jakiś sposób to wszystko jest pod kontrolą. Też stopy jeszcze mają wzrosnąć raz. Nie wiem, mam nadzieję, że też się jakoś trzymacie. Ciekawe, dajcie znać, jak tam wasze plany, czy też wszystko wywaliliście do góry nogami po pierwszym kwartale. Po co planować cały rok, jak wszystko po pierwszym kwartale jest na odwrót? Nie wiem.
No ale tak, na razie tak. Na razie tak. Aczkolwiek jakbym miała powiedzieć ogólnie, no to z pierwszego kwartału jestem zadowolona, był męczący trochę, ponieważ się wzięłam tak do załatwienia, znaczy zresztą dużo rzeczy rzeczywiście zrobiłam, ale no to było intensywne. Drugi kwartał mam zamiar, żeby był trochę mniej intensywny. Będzie temu sprzyjać właśnie to, co mówię, nie będę mieć pieniędzy, no to nie będzie co, wiecie, nie będzie się gdzie umawiać, nie będzie co robić. <laughs> Człowiek siądzie na tyłku. Tak.